Dzień dobry wieczór, jest dwudziesty dzień kwietnia, do końca roku pozostało dwieście pięćdziesiąt pięć dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Czesław, Jagna oraz Zenon. Wszystkiego najlepszego dla Was. Natomiast na świecie obchodzimy Międzynarodowy Dzień Wolnej Prasy. Odcinki mojego podcastu możecie również posłuchać na platformie Spotify. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym upadł rząd Aleksandra Skrzyńskiego. Rząd koalicyjny utworzony przez Aleksandra Skrzyńskiego dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. W skład rządu oprócz premiera związanego ze Stronnictwem Prawicy Narodowej weszli politycy z Z L N, P S H D, N P R, P S L Piast i P P S. Rząd działał do piątego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Upadł w rezultacie wycofania się z koalicji Polskiej Partii Socjalistycznej, nie mogącej się pogodzić z przedstawionym przez ministra skarbu Jerzego Zdziechowskiego planem ratowania budżetu kosztem mas pracujących oraz świadczeń socjalnych. Socjaliści obniżenie deficytu skarbowego widzieli jedynie w zmniejszeniu wydatków na wojsko przez skrócenie czasu służby i redukcję stanów, podwyższenia podatku majątku z warstw zamożniejszych, a domagali się w obliczu kryzysu gospodarczego zawrotnych sum na zatrudnienie aż trzystu tysięcy bezrobotnych. W tych warunkach droga do kompromisu znikła, a wraz z nią koalicyjna większość sejmowa. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Pierwsze z serii wybuchów metanu na K W K Pniówek. Do wybuchu metanu doszło w środę dwudziestego kwietnia o godzinie zero piętnaście w ścianie N sześć tysiąc metrów pod ziemią. W zagrożonym rejonie przebywało wówczas czterdziestu dwóch górników. piętnastu zostało poszkodowanych, a dwunastu z nich udało się wydostać samodzielnie na powierzchnię. W kopalni rozpoczęła się akcja ratunkowa i poszukiwanie trzech zaginionych górników. Do akcji ratunkowej przystąpili ratownicy górniczy pełniący dyżur kopalniany na K W K Pniówek, a na miejsce skierowano również dwa zastępy z Okręgowej Stacji Ratownictwa Górniczego w Wodzisławiu Śląskim oraz dalsze dwa z Centralnej Stacji Ratownictwa Górniczego w Bytomiu. Tymczasem miała miejsce kolejna wtórna eksplozja metanu, która doprowadziła do utraty kontaktu z pięcioma ratownikami i dwoma górnikami. Na miejsce skierowano kolejne zastępy ratowników górniczych z pobliskich kopalń oraz trzynaście zespołów ratownictwa medycznego z województwa śląskiego i dwa śmigłowce lotniczego pogotowia ratunkowego. Uratowano dwudziestu rannych górników skierowano do szpitali między innymi w Siemianowicach Śląskich, Rybniku, Żorach, Jastrzębiu-Zdroju i Wodzisławiu Śląskim.
Prowadzona akcja ratunkowa napotkała na trudności i ratownicy górniczy musieli zbudować tamę wentylacyjną ograniczającą dopływ tlenu do miejsca zagrożenia oraz gazów kopalnianych i metanu poza zagrożony rejon. W celu obniżenia jego stężenia zbudowano też lutniociągi doprowadzające powietrze do zagrożonego obszaru. Wieczorem dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku doszło do kolejnej serii wybuchów metanu na chodniku N dwanaście w rejonie ściany N sześć K W K Pniówek. Stało się to w momencie pracy ratowników górniczych przy lutniociągu. W wyniku eksplozji poszkodowanych zostało dziesięciu ratowników górniczych. Na miejsce akcji skierowano osiem karetek pogotowia ratunkowego oraz śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Trzech poszkodowanych zaopatrzono na miejscu, a siedmiu skierowano do szpitali w Cieszynie, Jastrzębiu-Zdroju, Katowicach, Pszczynie, Rybniku, Wodzisławiu Śląskim i Żorach. Po kolejnych wybuchach zawieszono akcję ratunkową. Spośród dziesięciu górników, którzy trafili do Centrum Leczenia Oparzeń w Siemianowicach Śląskich, pięciu było w stanie ciężkim leczonych na oddziale anestezjologii i intensywnej terapii. W kolejnych dniach pięciu hospitalizowanych zmarło w szpitalu w Siemianowicach Śląskich, natomiast pięciu ratowników i dwóch pracowników kopalni uznano za zaginionych. Łącznie potwierdzono śmierć dziewięciu ofiar katastrofy. W styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku akcja ratunkowa była w dalszym ciągu zawieszona. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym Amerykanin Harold Graham odbył pierwszy udany lot przy użyciu plecaka odrzutowego. Pierwszy znany projekt plecaka odrzutowego powstał w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku armia amerykańska rozpoczęła współpracę z firmą Airjet oraz firmą Bell Aircraft w celu skonstruowania prototypu plecaka odrzutowego do celów militarnych. Stalowa maszyna wyrzucająca z dyszy sprężony azot pod ciśnieniem trzydziestu pięciu atmosfer mogła unosić się na wysokości pięciu metrów przez trzy minuty. Nowsza, bardziej zaawansowana rama dostosowana do kształtu ludzkiego ciała zbudowana z plastiku i szkła posiadała silnik rakietowy o mocy jeden przecinek dwadzieścia pięć kilonewtonów. dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku odbył się pierwszy lot z plecakiem odrzutowym, bez uprzęży łączącej maszynę i pilota z ziemią. Pilot wzniósł się na wysokość około jeden przecinek dwa metra i leciał przez trzynaście sekund z prędkością około trzynastu kilometrów na godzinę, przebywszy sto osiem stóp, czyli około trzydziestu trzech metrów.
jedenastego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku maszyna została zaprezentowana samemu prezydentowi Johnowi Kennedy'emu w Forcie Bragg. Plecak został również pokazany publiczności w miastach w U S A, jak również i w Argentynie, Francji, Kanadzie, Meksyku i Niemczech Zachodnich. Ze względu na duże zużycie paliwa dziewiętnaście litrów nadtlenku wodoru wystarczyło na zaledwie dwadzieścia jeden sekund lotu, przez które pojazd mógł przebyć tylko sto dwadzieścia metrów. Projekt został zawieszony. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym wszedł w życie Układ Taszkencki o zbiorowym bezpieczeństwie niektórych państw Wspólnoty Niepodległych Państw. Był to traktat międzynarodowy zawarty piętnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Taszkencie między Rosją, Uzbekistanem, Kazachstanem, Tadżykistanem, Armenią i Kirgistanem, mający na celu współdziałanie państw sygnatariuszy w kwestiach obronności. W zamyśle inicjatora Federacji Rosyjskiej traktat tworzy mechanizm bezpieczeństwa dla członków Wspólnoty Niepodległych Państw. Nie objął on ostatecznie swym zasięgiem wszystkich państw członkowskich W N P, jednak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku przyłączyły się do niego jeszcze trzy państwa: Azerbejdżan, Gruzja i Białoruś. Traktat o bezpieczeństwie kolektywnym stanowi podstawę prawną organizacji Traktatu o bezpieczeństwie kolektywnym. Z założenia tak zwany Traktat Taszkencki ma dwoisty charakter, tworzy zarówno system bezpieczeństwa zbiorowego, jak sojusz wojskowy. drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku zawarto protokół o przedłużeniu Traktatu o bezpieczeństwie zbiorowym, jednak jego sygnatariuszami została część państw W N P: Armenia, Białoruś, Kazachstan, Kirgistan, Rosja i Tadżykistan. To wszystko na dziś, bardzo dziękuję za uwagę, jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie dwudziestej, a tymczasem dzięki wielkie i narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.